Arkadiusz Błaszczyk, druga część magazynu sportowego w Radiu dla Ciebie. Ze mną w studiu, przypominam, Tomasz Sokołowski, nasz piłkarski ekspert, a dołączył do nas kolejny gość, Rafał Rostkowski, były piłkarski sędzia międzynarodowy, dziś ekspert T V P Sport. Panie Rafale, kłaniamy się.
Dzień dobry.
E, obiecałem w tej części porozmawiamy o Euro, e, do którego pozostały już tylko dwa tygodnie. Dziś pomówimy o mistrzostwach w kontekście sędziowania i ewentualnych mniejszych, większych zmian, jakie nas mogą czekać. Ale wcześniej no nie mogę zapy- nie zapytać Tomasza Sokołowskiego o, o powołania Michała Probierza. Dwa dni temu selekcjoner podał um, szeroką listę, z której odpadną jeszcze dwaj piłkarze. Finalnie pozostanie ich dwudziestu sześciu. Czy dla ciebie, Tomek, to są powołania zaskoczeń, czy większych tutaj kontrowersji jako ekspert nie widzisz?
dwudziestu ośmiu, dwudziestu dziewięciu z czwartym bramkarzem, ale tak naprawdę dwudziestu ośmiu, dwóch jeszcze z tej listy odpadnie, jeżeli nie przez kontuzję, czyli będzie musiał trener Probierz z nich zrezygnować.
Mhm.
No chyba największym takim zaskoczeniem jest czy walka z czasem, czy, czy przegrał z kontuzją, czy z innymi okolicznościami, czy z formą, czy chodzi o Matiego Casha, tak, który no, yy, w Aston Villa był tym zawodnikiem, który no, dużo ugrał w tym sezonie, był też pierwszoplanową postacią, a w reprezentacji chcieliśmy, żeby dał coś więcej. A tego, tego nie było.
Nie dawał.
Poza może meczem z Holandią, tak dla mnie, że był takim, tą postacią taką wyraźną, ale też i reprezentacja w tym okresie tych eliminacji no, nie grała na miarę swoich i, i taki zawodnik, czy Cash, czy nawet Lewandowski, no to praktycznie no, ciężko by kogoś wyróżnić. Można powiedzieć Nikola Zalewskim takim zawodnikiem jest, który gdzieś tam w ostatnich spotkaniach właśnie błyszczał kosztem tego, że nie grał, nie grał w Romie, tak?
Mhm.
Tu możemy mieć gdzieś, że taki zawodnik takiego pokroju, że no nie będzie mógł z niego Probierz skorzystać, czy dałby nam w tych mistrzostwach coś więcej. Tego się nie dowiemy.
Tego już, już się nie dowiemy.
Tego się dowiemy. Milik wraca, można powiedzieć, do reprezentacji, który był jokerem.
To poczekaj. Mhm.
Jokerem był w Juventusie na przykład.
To poczekaj, Tomek. Jeszcze, jeszcze skończmy ten wątek Matiego Casha.
Tak.
Yy, On ostatnio też opublikował takie małe oświadczenie w mediach społecznościowych, skomentował ten brak powołania. No mówił, że jest załamany tym faktem, że nie ma go na liście, że, że ciężko pracował, żeby to się udało. Oficjalnie zaważyły właśnie kwestie zdrowotne, ta ostatnia kontuzja. Sportowo, czy będzie go brakować, gdybyśmy mieli Matiego Casha e, niekontuzjowanego, bez ostatnich jakichś przypadłości tam zdrowotnych? Właśnie mówiłeś, że tak spodziewaliśmy się, że będzie dawał więcej.
Właśnie. Zgadza się. To teraz jest kwestia, czy właśnie jest na to miejsce Skóraś, czy tu Bereszyński będzie brany pod uwagę, który jest, który to, to teraz się tego nie dowiemy. Może te mecze towarzyskie coś nam pokażą na tle, czy inni zawodnicy, czy będą mieli szansę się wykazać w meczu z Ukrainą, w meczu z Turcją i później same Mistrzostwa Europy tak naprawdę dadzą weryfikację tego, czy... I też się tego nie dowiemy, czy Cash by, jeżeli by pojechał, byłby też dałby coś, czy po prostu no, ta forma, czy ta dyspozycja, która tam, czy ta kontuzja, która się na pewno na, na meczach reprezentacji Polski go wyeliminowała i nie odbudował się na tyle. Także nie ma co tutaj dywagować, mhm. rozmawiać, nie ma, jest ktoś inny i w tym momencie Probierz podjął taką decyzję według niego słuszną, że na tych się zdecydował zawodników i tego się trzymajmy.
Jasne, on jest tego najbliżej i tutaj trzeba mu zaufać. Ostatnie jeszcze pytanie. Mamy debiutanta, dziewiętnastoletni Kasper Urbański. Wraca Arkadiusz Milik, o czym wspomniałeś. Pytanie, czy wraca na dobre?
Urbański yy, ostatnio dobry sezon w Bolonii i to i chyba to zdecydowało, czy on się załapie na Euro, czy tu jeszcze z dwóch zawodników będzie trzeba zrezygnować, czy w innych formacjach. I to jakby to powiedziałeś sam, debiutant, czy on sobie zasłuży tymi, czy dostanie szansę w tych meczach towarzyskich, czy na tym zgrupowaniu, żeby się pokazać. Także to czas pokaże, czy on będzie tym wygranym, czy ewentualnie tylko będzie w tej szerokiej kadrze, czy dostanie jakieś minuty, nawet jak się załapie na Euro. To już też dla niego jakby szansa, że dla niego to się wszystko zaczyna. Ten sezon był, może będzie przełomowy tak dla niego, że będzie grał regularnie i ta forma będzie. Co do Mil- teraz co do Milika. Dużo dał tej reprezentacji, ale poprzez kontuzję, poprzez zmiany klubów yy, też ten kadra, czy ten jego rozwój gdzieś został przyhamowany, ale to jest zawodnik, który no właśnie w Juventusie pokazał, czy to w Pucharze Włoch yy, szczególnie, czy właśnie w samym Juventusie, że nie można go skreślać i może być, będzie to taki zawodnik, który nam dużo da na tych Mistrzostwach Europy.
Tak, to też przykład piłkarza, który gra w wielkim klubie i z tej, z tej, w tym kontekście trudno nie brać go pod uwagę. Z drugiej strony, kiedy już gra w reprezentacji, to spodziewamy się, że powinien dawać więcej niż, niż realnie daje, ale obiecuję, szerzej o tym pomówimy za, za tydzień, bo też okazja będzie dobra. Pierwszy mecz z dwóch tych towarzyskich przed Mistrzostwami Europy. Zagramy w Warszawie z Ukrainą, a teraz główny wątek tej części. Panie Rafale, Euro w Niemczech. Jaki to będzie turniej w kontekście sędziowania? Czy kibice, widzowie powinni się przygotować na jakieś mniejsze, większe zmiany na tym polu?
No, przełomu chyba się nie, nie powinniśmy spodziewać. Dużych zmian istotnych takich też w przepisach nie ma. To, co, czego się możemy spodziewać, no to jest, zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. UEFA zapowiedziała, że tylko kapitanowie będą mogli rozmawiać z sędziami o decyzjach i prosić sędziów o wytłumaczenie. Natomiast, natomiast no, no każdy sędzia wie, że to jest taka trochę mrzonka. To jest pobożne życzenie UEFA, które, które powtarza przed każdym turniejem, przed każdym Euro, bo chodzi o to, żeby, żeby zrobić wszystko, co z punktu widzenia UEFA można zrobić, żeby sędziowie mieli komfort pracy, żeby nie byli mobbingowani, jak to, jak to mówią działacze UEFA, nie otaczani żeby nie byli, no nie, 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 nie była nakładana presja na, na, na sędziów zbyteczna w, w czasie meczu przez piłkarzy.
Mhm.
Natomiast no, ja nie widziałem jeszcze takiego meczu i chyba nie zobaczę raczej, żeby, żeby i państwo też, żeby, żeby sędzia karał każdego piłkarza żółtą kartką za to tylko, że piłkarz coś powiedział o jakiejś tam decyzji. Tak.
Moglibyśmy nie dograć meczu.
No tak, tak i to jest, to jest w ogóle, aż nawet dziwię się, że taki komunikat został stworzony, bo, bo to siłą rzeczy rodzi, spowoduje jakieś tam zaskoczenie, że no jak to, przecież mieli dostawać kartki, a nie dostają.
Mhm.
No bo tak będzie, nie będą dostawać kartek.
Mhm.
Może w pierwszym, drugim, trzecim meczu, może ewentualnie tych kartek będzie więcej, aczkolwiek nawet w to wątpię.
Czyli fikcja troszeczkę.
Trochę fikcja, tak. I to jest, to jest, to jest, no moim zdaniem jest to nieprofesjonalne, bo, bo te komunikaty każdy może sobie wygooglać na stronie uefa kropka com, powtarzają się przed turniejami yy, i one są bardzo podobne.
Mhm.
W tym roku no, UEFA poszła trochę dalej, mówiąc właśnie o tym, że tylko kapitanowie.
Mhm.
Natomiast no, sami wszyscy się przekonamy, tak, w czasie turnieju, że, że tych kartek albo nie będzie w ogóle, albo będzie bardzo mało, ale, albo tylko w pierwszym czy w pierwszych meczach.
Mhm.
Znaczy, ja bym jeszcze tylko dodał, że chyba bardziej takie mm, od tych zawodników, którzy będzie, będą bardziej nachalni, bo jeżeli ja doskoczę w jakimś tam ten i delikatnie, czy się zapytam sędziego, on mi każe odejść, a ja będę dalej nachalny, jako...
Także. No tak, oczywiście. Czyli dotychczasowe kryteria będą stosowane.
Ale to, to od razu tak, żeby mieć świadomość, tak?
Jeśli ktoś przekroczy granicę, to będzie karany. Tak, no to, to, to na pewno. To na pewno.
I teraz jesteśmy w dobie waru i jeszcze chyba świadomość tych zawodników, czy większości, że jak się zapala jakaś krytyczna sytuacja, to oni nie zdają sobie sprawy, że są tak monitorowani, że po prostu nic się nie prześliźnie. Że nawet się cofnie nie wiadomo jak, że on może zostać. I chyba nie ma jeszcze w podświadomości zawodników, że jak dochodzi do rękoczynów czy do innych sytuacji, że on się gdzieś wywinie. Nie, no to już po prostu no, tu bardziej świadomi muszą być zawodnicy, że nie ma czego, tak?
No tak, ale nawet sędziowie są też świadomi, bo sędziowie, każdy sędzia wie, że gdyby posłuchał tej, tej sugestii, prośby, tak, niby wytycznej o karaniu każdego zawodnika żółtą kartką, no to przecież ten sędzia będzie krytykowany w czasie meczu i po meczu. Ten sędzia, bo o UEFA mało kto będzie wtedy pamiętał, ten sędzia będzie krytykowany, że nadużywa kartek, że nie ogarnął autorytetem, że nie potrafił zarządzać, że nie potrafił komunikować się z piłkarzami i że to on doprowadził do tego, że tych kartek było dużo i że przez sędziego później niektórzy z tych piłkarzy nie będą mogli grać w kolejnych meczach. Więc sędziowie świetnie to wiedzą i dlatego zrobią wszystko, co możliwe, żeby uniknąć takiej sytuacji. Więc tych kartek będzie moim zdaniem mało jednak.
Tylko bardziej chyba, nie wiem, czy sędziowie teraz nie powinni jakby, może, może są, bo panie Rafale byś powiedział tutaj w sensie takim, że oni muszą być bardziej tutaj psychologami i zarządzać po prostu tym meczem zawodnikami, zawodnikami, żeby oni nie, jakby oni nie wyszli ze swojej roli, tak?
Jak zawsze, tak, tak.
Bo to też muszą umiejętnie tutaj, czy kartkami, czy emocjami zawodników troszeczkę jakby, żeby tutaj nie przekroczyć, bo to, to jest takie zarządzanie, że on sobie wtedy takiego zawodnika jednego, drugiego, jak nie pokaże nawet kartki albo pokaże w decydującym momencie, to on sobie tu porządek zaprowadzi.
Tutaj się nie spodziewam negatywnych takich zaskoczeń, bo, bo to są sędziowie, to nie są Mistrzostwa Świata, gdzie mamy sędziów z różnych kontynentów, na różnym poziomie, z różnym doświadczeniem. To są sędziowie, Mistrzostwa Europy, sędziowie z Ligi Mistrzów, tak? To są wszyscy arbitrzy, którzy sędziowali w Lidze Mistrzów, więc oni z tymi piłkarzami nawet się znają dosyć dobrze, więc tutaj powinno być pod tym względem wszystko, wszystko w porządku.
Elita. Był jeszcze taki, taki pomysł a propos tego, żeby sędziowie po analizie V A R tłumaczyli kibicom e, swoją decyzję, e, ale nie będzie tego właśnie. Dlaczego tego nie będzie?
No
Bo wiemy, że, że było to rozwiązanie testowane przy innych okazjach wcześniej.
tak. Tak, tak. No, FIFA testowała to w, we wszystkich ubiegłorocznych turniejach swoich juniorskich, młodzieżowych, dorosłych, męskich, damskich i to się sprawdzało. FIFA była zadowolona, I F A B, czyli organizacja, która ustala przepisy gry też. No i tak to szło dobrze, że I F A B się już zgadza na to, żeby stosować to rozwiązanie we wszystkich rozgrywkach. Organizator, czyli Związek Narodowy, czy Liga musi się tylko zgłosić do I F A B z prośbą o formalną zgodę i można to robić. Na przykład w M L S-ie to się, to się dzieje i wiem, że w kolejnych ligach też jest to wprowadzane i od nowego sezonu będzie tego jeszcze więcej. No, wydawało się oczywiste, że UEFA też pójdzie w tym kierunku. Natomiast w czasie konsultacji z sędziami, czołowymi sędziami Europy, UEFA przekonała się, że no, nie wszyscy sędziowie są zachwyceni, nie wszyscy sędziowie mają ochotę biegać, włączać mikrofon i, i tłumaczyć kibicom, dlaczego decyzja została zmieniona albo utrzymana. No i efekt jest taki, że, że tej komunikacji werbalnej między sędzią a publicznością nie będzie. Zamiast tego mają być plansze informacyjne wyświetlane na stadionach i, i, w te, i w czasie transmisji telewizyjnej i z tych plansz mamy się dowiedzieć właśnie, dlaczego decyzja jest, jest zmieniona albo, albo utrzymana.
No tak, krakowskim targiem będą, będą plansze informacyjne, a, a widzowie, którzy śledzą to, to w telewizji, no mają raczej pełną wiedzę, bo i komentatorzy to tłumaczą i też są komunikaty w
Tak.
Aczkolwiek no to też jest, do końca nie jest takie, że niby tłumaczą, a później okazuje się, że troszeczkę w innym kierunku to się rozmija, ale chociaż połowicznie będą, będą wszyscy wiedzieć, o co chodzi tak naprawdę, tak?
formie belek.
No zobaczymy w praktyce, jak to wygląda, bo, bo to, te testy fifowskie szły w dobrą stronę. Jeśli się okaże, że plansze będą lepsze, że będą pełniejsze, jaśniejsze, proszę bardzo, zobaczymy.
A czy w eliminacjach do Mistrzostw Świata już możemy tego się spodziewać?
Myślę, że tak, ale to zależy w dużym stopniu od, od spraw technicznych, także to FIFA jeszcze ustala.
Mhm. A jak wygląda takie przygotowanie sędziów przed, przed takim dużym turniejem? Widzieliśmy ostatnio, że mieli panowie takie zgrupowanie w Niemczech, też dziennikarze przy tej okazji mogli z nimi porozmawiać. Jakie tutaj są, nie wiem, zwyczaje, procedury UEFA?
No, po turnieju tym ligowym, czy też międzynarodowym, pierwsza sprawa to jest no, doprowadzenie organizmów do, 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 do stanu, powiedzmy, możliwie najlepszego, czyli wyleczenie wszystkich ewentualnie urazów, mikrourazów, forma fizyczna. No natomiast w kwestii teoretycznej to jest oczywiście przypomnienie sobie obowiązu- obowiązujących przepisów, no i zapoznanie się z nowościami, tak? Tych nowości teraz nie jest dużo, więc, więc raczej to jest, myślę, praca nad tym, nad, nad tym, żeby sędziowie podejmowali konsekwentne decyzje, żeby podobne sytuacje interpretowali w sposób podobny, żeby nie było przypadków, że w jednym meczu decyzja powiedzmy typu X jest rozstrzygana tak, a w innym meczu podobna decyzja jest rozstrzygana zupełnie inaczej. Oczywiście no, nie ma dwóch takich samych sytuacji, czasami sytuacje podobne różnią się jakimś szczegółem, detalem, który jest zauważalny dla sędziów, nie jest zauważalny dla kibiców czy piłkarzy i to czasami powoduje frustrację czy krytykę, dlaczego tutaj tak, a dlaczego inaczej, no ale No ale od tego są sędziowie eksperci, żeby takie rzeczy rozstrzygać i tłumaczyć. Także, także natomiast no jest to zawsze, był to, jest i pewnie będzie problem, żeby te decyzje były konsekwentne. Czasami niestety nawet w jednym meczu zdarza się, widzimy to czasami, że, że sędzia tak za przewinienie, powiedzmy błahe, mniej istotne, pokazuje jakąś kartkę, a, a przewinienie cięższe no, umyka czasami bezkarnie. No, zdarza się, no ale to też piłka nożna, sędziowanie.
Rafale, czy ty jeszcze tak względem przepisów, czy ty masz jakieś takie informacje albo za jakiś czas może się zmienić coś takiego, że na temat drugiej żółtej kartki, której nie można warować tak naprawdę, czy coś w tym kontekście?
No... No, w, no przyznam, że skoro pada pytanie, no to, to odpowiem. Ja złożyłem taki projekt do, do I F A B u, Łukaszowi Brudowi osobiście, to jest szef tej organizacji. I z szerokim uzasadnieniem, bo no doskonale wiem, wiedzą to też wszyscy sędziowie, że technicznie byłoby to bardzo proste do wprowadzenia, dlatego że sędziowie, to nie jest tak, że sędziowie V A R sprawdzają coś, jak jest afera. Nie, sędziowie V A R oglądają cały mecz i każdą sytuację analizują tak, szczególnie te bramkowe, kartkowe, karne, identyfikacja zawodników i siłą rzeczy oglądają też wszystkie sytuacje związane z kartkami, także oni wiedzą, czy kartka żółta jest pokazana słusznie, czy niesłusznie. Więc w momencie, kiedy zawodnik dostaje pierwszą żółtą kartkę, załóżmy, że niesłusznie, w tym momencie jeszcze nic się wielkiego nie dzieje, tak? Bo, bo nie ma tej czerwonej, nie ma drugiej żółtej, jest to pierwsza żółta, ale sędziowie wideo mogą sobie już zaznaczyć tutaj minus, tak? Że ta kartka była nieprawidłowa. I w momencie, kiedy ten sam zawodnik dostaje na przykład w drugiej połowie czy pod koniec meczu yy, drugą żółtą kartkę i sędzia główny szykuje się do pokazania mu czerwonej, to sędzia wideo w tym momencie mógłby wkroczyć, przekazać sędziemu głównemu informację, posłuchaj, ta druga sytuacja, okej, rzeczywiście należy się żółta kartka, ale nie pokazuj czerwonej, yy, ponieważ pierwsza żółta była niesłusznie. Na przykład w taki sposób. Oczywiście kwestia techniczna jest, jak, jak sędzia główny miałby to zakomunikować piłkarzom i kibicom, ale to jest do ustalenia, to jest tylko kwestia, czy, czy gest, czy, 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 czy ręką, czy, czy werbalnie może, to jest, to jest do ustalenia. Natomiast sama ocena sytuacji i samo przekazanie sędziemu głównemu informacji o tym, że pierwsza żółta kartka była niesłuszna, jest bardzo proste. I podobnie w innych sytuacjach, kiedy zawodnik dostał żółtą kartkę słusznie, tak, ale nie dostał w jakiejś sytuacji żółtej, a należała mu się i byłaby to druga żółta kartka. Też podobnie sędzia wideo może przekazać natychmiast informację i, i da się ten błąd naprawić. Także to nie jest żaden problem.
Jeśli o nas chodzi, to, to wszystkie oczy na, na Szymona Marciniaka i jego ekipę. Tak mówiłem, że ostatnio mieli to zgrupowanie w Niemczech, też dziennikarze mieli okazję z sędziami porozmawiać. No akurat z panem Szymonem nie było okazji, bo, bo chyba taki UEFA rozpostarła parasol trochę ochronny po tych ostatnich wydarzeniach, żeby Chyba na razie nie występował publicznie i nie, nie komentował niektórych rzeczy, ale tak zastanawiamy się wszyscy, jaki wpływ te ostatnie wydarzenia w Lidze Mistrzów będą mieć na, na pracę jego podczas, podczas Euro. No, impreza dzieje się w Niemczech, no a wiemy, że niemieccy kibice, przede wszystkim kibice Bayernu, no mają do niego sporo żalu.
No, Szymon Marciniak to jest arbiter, który jest no, nie tylko świetnie wyszkolony i, i z sukcesami na koncie, ale, ale to Szymon ma bardzo silną psychikę. To, to jest absolutnie jego bardzo mocna strona i jestem przekonany, że, że z jego punktu widzenia ta sytuacja jest jakimś tam powiedzmy kłopotem, ale kłopotem ewentualnie związanym z tym, że pewnie nie zostanie wyznaczony na mecz otwarcia na przykład, tak, bo UEFA pewnie nie będzie chciała tutaj afrontu popełnić wobec gospodarzy Niemców. Tak, być może nie będzie wyznaczony na mecz reprezentacji Niemiec z tego samego powodu. Natomiast jeśli chodzi o sprawy takie czysto boiskowe, to, to jest, to jest wielki sędzia. On już no, nie takie rzeczy przeżywał, radził sobie znakomicie, więc myślę, że sportowo <coughs> odpukać.
Mhm.
Oczywiście zdarzają się przypadki losowe, tak jak właśnie w tym meczu Real Bayern, gdzie ta akcja została przerwana no, zbyt wcześnie. Inna sprawa, że, że i tak, i tak byłaby prawdopodobnie przerwana i, i tak, i tak bramka prawdopodobnie byłaby nieuznana. Natomiast no, ale Niemcy powiedzmy chwycili się tego, że, że była przerwana za wcześnie i zrobiła się wielka afera. Natomiast nie, nie spodziewam się, żeby tutaj Szymon miał jakieś, jakieś, nie wiem, problemy. Zresztą w tym samym meczu Realu z Bayernem sam Szymon sędziował świetnie. Ja, ja no, oglądałem ten mecz na bieżąco, robiłem notatki i już miałem właściwie tekst napisany, bo, bo, bo właściwie no, nie było się tutaj za bardzo do, do samego sędziego głównego o co przyczepić. Tam problemy mieli sędziowie asystenci, którzy tam rzeczywiście parę błędów popełnili. Natomiast sam Szymon jest w formie świetnej, więc, więc jeśli cały zespół będzie w podobnej, no to, to myślę, że, że tutaj spodziewałbym się, że trzy mecze będą chyba.
Mhm. Ale UEFA, UEFA reaguje. W sensie, no, jeśli chodzi o obsady, to takie wydarzenia mają też znaczenie, czyli
Oczywiście, oczywiście, a to każdy organizator rozgrywek i, i FIFA, i UEFA, i w Ligach Narodów.
nie chcą generować niepotrzebnych problemów.
Tak, dokładnie. To, to, to zresztą kiedyś Szymon sędziował mecz Rosja-Turcja, w którym popełnił decyzję bardzo niekorzystną dla Rosji. Rosja natychmiast wysłała pismo do UEFA, że nie życzy sobie polskich sędziów, bo czuli się pokrzywdzeni i tak dalej, i tak dalej. I co zrobiła UEFA, żeby nie zadrażniać, z meczu Serbia-Rosja, który miał się odbyć kilka dni później, zostali kolejni polscy sędziowie zdjęci, więc po prostu po co? Nikt nie chce niepotrzebnych problemów, więc jeśli zmieniając sędziów można tego uniknąć, no to, to UEFA chce to zrobić. Wszyscy organizatorzy chcą się skupić na grze, tak żeby kibice myśleli o meczach, o drużynach, a, a nie o tym, że przyjeżdża sędzia, który, który jednej z drużyn źle się kojarzy.
Trochę znamy z, z, z polskich boisk, chociaż no, to nie jest dobre zjawisko, że, że kluby próbują sobie wybierać sędziów, że nie życzą, nie życzą sobie, żeby ktoś im tam sędziował.
To jest złe. To jest... To znaczy wybieranie sędziów to jest absolutnie złe zjawisko i tak być nie może. Natomiast jeśli są no, zdarzenia, które wskazują na to, że relacja sędziego z klubem czy z drużyną się układa źle, po prostu się źle układa i to jest jakiś tam fakt, no to po co zadrażniać, po co to, po co dolewać oliwy do ognia?
Mhm. Mhm. Tak zastanawiam się, czy, czy w kontekście obsad na takie najważniejsze mecze, powiedzmy też zastanawiamy się, czy Szymon Marciniak ma, ma szansę poprowadzić finał Czy taka, powiedzmy, mm, krótka lista takich sędziów, którzy mogą tego zaszczytu dostąpić, jest przed mistrzostwami, czy to jednak się rodzi w trakcie turnieju i taki sędzia, nie wiem, może nagle wypłynąć na wielkiego fachowca?
Może wypłynąć. To znaczy tak, UEFA no to, to, to są zawodowcy, oni mają w ołówku przygotowane pewne scenariusze, tak, muszą być przygotowani na różne rozwiązania i mają swoich faworytów, tak, też sędziów, którzy są do czegoś tam szykowani.
Mhm.
Natomiast zdarzają się takie przypadki, jak, jak sędziego słynnego Węgra Sándora Pula, który tak znakomicie sędziował w czasie Mistrzostw Świata w U S A w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, że został wyznaczony do prowadzenia finału. Albo Meksykanina Edgardo Codesala Mendeza, który tak znakomicie sędziował między innymi słynny mecz Anglia-Kamerun w ćwierćfinale Mistrzostw Świata we Włoszech, że został wyznaczony do prowadzenia finału Argentyna-Niemcy, w którym swoją drogą popełnił e, kontrowersyjną decyzję o rzucie karnym, z którego Niemcy zdobyli gola na wagę tytułu Mistrza Świata. No ale generalnie to były takie historie właśnie sędziów, którzy przed mundialem raczej nie byli faworytami do finału, ale okazało się, że, że swoją pracą zasłużyli.
Mhm.
To się może zdarzyć też w tym turnieju. Natomiast no, grono faworytów oczywiście jest i przed turniejem no, mówi się nie, nie, nieoficjalnie o tym, że takim faworytem numer jeden jest Włoch Daniele Orsato, który po tym turnieju ma zakończyć karierę międzynarodową. Nie sędziował finału Mistrzostw Świata w przeciwieństwie do, do swoich rodaków, e, między innymi Pierluigiego Colliny czy Nicoli Rizzolego.
Mhm.
No i te, te, ten finał Euro ma być takim, powiedzmy, ukoronowaniem jego kariery. No zobaczymy, no ale prosta rzecz, wystarczy, że Włochy awansują, tak, i już sędziego z Włoch w finale nie będzie, tak, albo jakieś potknięcie, nieszczęśliwa relacja z jakimś zespołem, który awansuje do finału. No i z tego samego powodu, o którym rozmawialiśmy przed chwilą, też UEFA może uznać, że no chcieliby tego Orsato w finale, ale we wcześniejszym meczu z tą drużyną tak się potoczyły wydarzenia, że lepiej, żeby się nie spotykali. No i wtedy szansę może dostać inny sędzia, także zobaczymy.
Ja cię troszeczkę z innej, też chodzi o przepisy. Rafale, oglądałeś może półfinały tutaj baraży o wejście do Ekstraklasy?
Oglądałem mnóstwo meczów, ale, ale akurat baraże tak jednym okiem.
Tego nie? I był mecz Motoru Lublin z Łęczną. Bramkarz Górnika Łęczna broni karnego. Zawodnicy do niego, i akurat obronił, także miał piłkę w rękach. Zawodnicy do niego podbiegają i przy okazji dotykają piłkę. Znaczy nie tak, że mu zabierają czy coś, bo jeszcze akcja była, tylko tak po prostu gratulują mu, że obronił karnego i przy okazji gdzieś tam, gdzieś tam delikatnie, gdzieś tam, może nie wszyscy, ale gdzieś tam się ręka gdzieś przy piłce gdzieś delikatnie. I co w tym momencie?
Przypadkowo. No to, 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 to jest odpowiedź na pytanie.
No właśnie.
Przypadkowo. Generalnie jeśli chodzi o kontakt piłki z ręką, tak, ka- każemy rozmyślnie.
Jest przy... Aha, takie coś u... uważamy, że jest przypadek, to był, tak?
Tak, tak. No jeśli, jeśli to było przypadkowe, jeśli no, nie chcieli zagrać piłki, tylko robili coś innego, a przypadkowo dotknęli piłki ręką, to, to tak.
Nierozważne.
Ta sytuacja nie mieści się nawet w, w katalogu tych wytycznych takich dodatkowych, bo Bo sędzia często nie wie, czy, czy piłkarz dotknął piłki ręką celowo, czy przypadkowo. I do tego stworzono kryteria. Kryteria, czyli odchylona ręka, tam ruch ręki do piłki i tak dalej, i tak dalej. Tutaj pewnie był ruch ręki do piłki, ale no kontekst sytuacji jest jasny. Nikt nie chce rzutów karnych w takiej sytuacji, tak? Bo tutaj to ten kontakt piłki z ręką nie przerwał akcji, nie, nie obronił strzału na bramkę, po prostu gratulowali, dotknęli. Samo dotknięcie, no, bez znaczenia.
Duch gry troszeczkę.
Tak, dokładnie.
Jestem świeżo po szkoleniu. Wiem, że tutaj też intencja, jeśli chodzi o za- zagranie piłki w, w polu karnym ręką, to, to też jest jedno z tych kryteriów. A, a tak na koniec jeszcze, jeszcze chciałem zapytać a propos mm, Szymona Marciniaka i, i Mistrzostw Europy. Ostatnio tak przy tych dużych imprezach, też podczas mundialu mówiliśmy, że UEFA, FIFA to mają troszeczkę krótką ławkę, jeśli chodzi o tych sędziów z tego absolutnego topu, że Szymon Marciniak już tak odjechał, że właściwie jest takim naturalnym kandydatem do prowadzenia największych meczów. Nadal tak jest trochę?
No jest. Oczywiście ta sytuacja z meczem Real Bayern trochę, trochę no, utrudniła sytuację UEFA, bo, bo wprawdzie nie było żadnych oficjalnych przymiarek, nie było żadnej oficjalnej nominacji dla Szymona do meczu otwarcia, ale wszyscy wiedzieli, że jest idealnym kandydatem, bo mecz, sędzia meczu otwarcia to jest arbiter bardzo ważny dla turnieju, bo, bo to on może pokazać możliwie najlepiej, jakie są kryteria, jakie są wytyczne, co, co UEFA akceptuje, czego nie akceptuje. Jest takim wzorem dla wszystkich i jego decyzje są analizowane też przez sztaby poszczególnych drużyn, więc no ale kontekst jest teraz taki, że Szymon prawdopodobnie tego meczu sędziować nie będzie.
Mhm.
Natomiast no nadal jest tak, jest na czele tej krótkiej grupy, powiedzmy top pięć, bo tych sędziów takich absolutnie na topie jest pięciu, może sześciu, siedmiu.
Mhm.
Teraz István Kovács, Rumun, można, chyba już można powiedzieć, że dołączył do tej ścisłej czołówki.
Mhm.
Może się zdarzyć tak, że Szymon będzie sędziował finał, natomiast jest to raczej mało prawdopodobne. Myślę, że byłby to kolejny przykład jakiejś tam konieczności ze strony UEFA. Jeśli turniej tak się ułoży, że UEFA stwierdzi, że, że jedni kandydaci są w nie dość dobrej formie, innym się relacja z, jak, z jakąś drużyną ułożyła nieszczęśliwie, ktoś tam odpadł od P K S, no z jakiegoś tam innego powodu, no i jest Szymon, no to oczywiście Szymon zostanie wyznaczony. Natomiast myślę, że prawdopodobieństwo jest no nie za duże, tak szczerze mówiąc.
Mhm. Też no, pamiętajmy, że, że Szymon Marciniak nie może Polakom sędziować, więc tutaj będzie bardzo poważny problem.
No, no tak, i to jest istotne, bo przecież Polska jako jeden z, tak, dokładnie, jako jeden z faworytów tutaj może Szymona zablokować. <laughs> Także
Tak, a my właśnie jeśli chodzi o innych jeszcze sędziów, którzy teraz stanowią ten taki absolutny top, mówiliśmy o Rumunie i, i kto tam jeszcze bryluje aktualnie?
no myślę, że myślę, że ponownie można do tej czołówki zaliczyć tego Holendra Danego Makkelie. No nie jest to jeden z moich ulubionych arbitrów, yy, bardzo nierówna forma, ale obiektywnie ostatnie miesiące ma dobre, więc myślę, że UEFA na niego zwraca uwagę. Ma bardzo silne poparcie, tak, cieszy się zaufaniem i sympatią w gronie członków Komisji Sędziowskiej UEFA.
Więc myślę, że on ma tak jak najbardziej. Francuz Clément Turpin też należy do czołówki. No, o Hiszpanach tutaj w tym gronie nie mówimy, bo, bo, bo zanotowali tyle wpadek i nie tylko w La Lidze, ale również w meczach międzynarodowych, że, że absolutnie to, że jest Hiszpan na tym turnieju, to i tak jest no, wielki ukłon w stronę Hiszpańskiej Królewskiej Federacji Piłkarskiej. Do niedawna w czołówce był Anthony Taylor, ale znowu obniżył formę, więc, więc tak, widać, to potwierdza. Ławka jest krótka.
Hmm. Tak, Hiszpanie świetnie grają w piłkę, trochę gorzej im wychodzi sędziowanie, to, to akurat prawda. Rafał Rostkowski, były piłkarski sędzia międzynarodowy, był naszym gościem. Panie Rafale, kłaniam się nisko, dziękujemy za, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Tomasz Sokołowski. Za tydzień też dużo reprezentacji Polski, bo mamy mecz Polska-Ukraina.
Dzięki. Dobrego dnia życzę Państwu.
Słyszymy się za tydzień o stałej porze. Arkadiusz Błaszczyk, dobrego weekendu.